W tej krainie pośród rzek i gór leży miasto piękne jak ze snu. Tu przygody niesie każdy dzień i wszyscy lubią bawić się. Lecz gdy dzieje się źle, oni zjawiają się. Dniem i nocą pomoc niosą, to strażnicy miasta są. Co tam pożar, Fiona zgasi go. Poli w mig wytropi każde zło. Rufus zawsze w coś wpakuje się, kłopotów mnóstwo ma, lecz wie, że gdy dzieje się źle, oni wnet zjawią się. Dniem i nocą pomoc niosą, to strażnicy miasta są.
Strażnicy Miasta. Przygoda z balonem.
Da di da di du, da di da di di, da di da di da di du. A! Co to jest? Coś mi to przypomina. To przecież jest balon. Ciekawe, dokąd on leci. O! O! A! Bardzo przepraszam, zagapiłem się na balon. Popatrz tam.
Co tam u ciebie, Percy? Zakończyłeś już pracę na dzisiaj?
Cześć, Cindy. Tak, cała poczta jest dostarczona. A przy okazji, słyszałaś, że do miasta przybywa dzisiaj kuzynka Herbiego? Podobno przyleci balonem.
Tak, słyszałam. Chyba wszyscy kuzyni dzisiaj latają w powietrzu. Mój kuzyn Hektor Helikopter też planuje nam dzisiaj złożyć wizytę.
Naprawdę? To wspaniale. Wybierasz się może na boisko, żeby zobaczyć lądowanie balonu?
Nie, muszę tu czekać na Hektora. Spójrz tam. Jest balon.
O, lepiej się trochę pośpieszę. Na razie, Cindy.
Trzymaj się! Ach, szkoda, że tylko ja potrafię tutaj latać. Czasem czuję się trochę samotna. No cóż, może nie jestem jedyna, ale ty jesteś ptakiem. To nie całkiem to samo, co pojazd mechaniczny. O, no proszę. <laughs> Rzucasz mi wyzwanie? Przyjmuję je.
Zaraz wyląduje! Popatrzcie, jest!
Witam, witam serdecznie.
Witaj, Ginger. Dzień dobry, droga kuzynko. Jak tam podróż?
Wszystko jak zwykle przebiegło prosto i gładko, zgodnie z planem. No dobrze. Co będziemy robić, kuzynie?
Wszystko, na co będziesz miała ochotę. Na początek poczęstuję cię moim pysznym hot dogiem.
<laughs> Dziękuję.
Was oczywiście też zapraszam na przekąskę.
Super! Nie mogę się doczekać.
Jej, jest niesamowity, absolutnie wspaniały. Zawsze marzyłem o lataniu balonem. Wyobrażałem sobie, że jestem kapitanem. Bohaterem, który z powietrza czuwa nad całym miastem. Prawdziwym mistrzem w sterowaniu, mającym pełną kontrolę nad swoim wspaniałym powietrznym statkiem. To byłoby cudowne. O! Co się dzieje? Hej! Pomóżcie mi!
A to co? Popatrzcie, mój balon odlatuje.
O tak, ja też mam kilkoro bliskich, których dawno nie widziałam. Mój dziadek powinien mnie niedługo odwiedzić. To bardzo szanowany, emerytowany fonograf. Jest trochę szorstki w obyciu, ale wciąż sprawny.
Moją kuzynkę Poppy ostatnio widziałem w święta. Pracuje jako radiowóz w sąsiedniej wsi. A ty, Fiona? Też tęsknisz za kimś, kogo bardzo dawno nie widziałaś?
O tak, ogromnie tęsknię za moją siostrą. Mieszka teraz w dużym mieście i pracuje w straży pożarnej z kilkoma innymi wozami strażackimi.
Moja siostra pracuje jako megafon. Służby ratownicze? Rozumiem. Aha. O nie, jasne. Przyjęłam. Słuchajcie, Rufus miał mały wypadek. Utknął podwieszony pod balonem. Wisi do góry nogami na linie przywiązanej do kosza. Trzeba mu szybko pomóc, zanim balon porwie wiatr.
Jej, to nie brzmi dobrze.
Balon wisi nad boiskiem, ale wzlatuje coraz wyżej i wyżej. Nie mamy czasu do stracenia. Mamy zgłoszenie, więc...
Ruszamy na akcję!
Oho!
Spokojnie! Jak my go stamtąd ściągniemy? O nie!
Pomocy!
O, mój balon! O!
Witajcie.
Dobrze, że jesteście. Dixie nie może dosięgnąć do balonu. Pomyślałam, że może spróbujemy go ściągnąć przy pomocy twojej drabiny.
Świetny pomysł. Tylko spokojnie, Rufusie. To potrwa chwilę.
Cieszę się, że cię widzę. Muszę powiedzieć, że czuję się tu trochę niekomfortowo.
Dosięgniesz drabiny?
Nie. Nie dam rady.
W ten sposób mu nie pomożemy. Musimy najpierw zatrzymać balon, zanim poleci zbyt wysoko.
Ale jak mamy to zrobić? Jedźmy, Fiona. Na pewno coś wymyślimy.
Rapadipidu, rapadipidi, pączek w maśle mi się śni, tra-la-la-li.
Witaj, Benny. Jak się miewasz?
Co to? Kto? Na moje wąsy! Co tu się dzieje? Czy ja zwariowałem? Czy ktoś coś mówił?
Spójrz w górę! Oj, ruszam dalej.
Mon Dieu! Co ty wyprawiasz? Wstydziłbyś się, Rufusie. Tak podstępnie mnie nastraszyłeś. Bardzo nieładnie.
Pa, pa, Benny!
Popatrz, tam jest!
O rany, cieszę się, że udało nam się go znaleźć. Teraz musimy jakoś zatrzymać ten balon.
Odlotowa Cindy. Myślisz, że da radę go zatrzymać?
Tak, to może się udać.
Dobrze, ty jedź do portu i sprowadź ją. Ja tutaj zostanę i będę miała oko na balon.
Pędzę.
Trzymaj się, Rufusie!
<laughs> Ho! <laughs>
Witaj, Cindy. Czy mogłabyś mi pomóc?
Oczywiście, Poli.
Rufus utknął z nogą w linie podwieszonej pod balonem. Pilnie potrzebuje naszej pomocy.
Już tam lecę. Pa, pa, ptaszku.
O, słodki mały ptaszek. Co u ciebie słychać? O, biedne maleństwo. Jesteś całkowicie wyczerpany. Latanie nie jest wcale zdrowe. Co to za hałas?
Witaj, jestem Hektor. Cindy jest moją kuzynką. Wiesz, gdzie ona może być? Nie, nie widziałem jej jeszcze dzisiaj. Ale wiem, że w mieście były jakieś problemy z balonem, więc Cindy na pewno pomaga w akcji. Rozumiem. Chyba polecę sprawdzić, czy wszystko u niej w porządku. Miło było cię poznać. Au revoir!
Jak tam? Wszystko gra?
Tak, ale myślę, że Rufus jest już wyczerpany. Nie traćmy czasu.
No dobrze, Cindy. Zaczynaj!
Aha. O, to nie będzie łatwe. <laughs> Naprawdę dobrze cię widzieć, kuzynie.
Cześć, Cindy. Pomóc ci?
Tak, pewnie. Spróbujmy sprowadzić ten balon na dół.
Zobaczę, co się da zrobić. Proszę, wszystko gra?
Wspaniała akcja. Bardzo wam dziękuję za pomoc.
Spoko, nie ma sprawy. Lecimy na małą wycieczkę?
Absolutnie. Ostatni przy latarni jest Ciamajdą.
<laughs>
Nic ci nie jest? Jak się czujesz, Rufusie?
O, nie najgorzej. Jestem trochę oszołomiony. Przepraszam cię za ten balon. Naprawdę nie chciałem.
Daj spokój, nie przejmuj się tym. Ostatecznie przecież go odzyskałam. No i co teraz, Herbie? Ostatni przy stoisku z lodami jest Ciamajdą.
Możesz już biec, i tak będę pierwszy.
<laughs>
No dobrze, Poli. Nasze zadanie wykonane. Chyba czas już wracać do bazy.
Oczywiście. Ostatni w bazie będzie Ciamaj.
Och, przestań!
<laughs>
Cześć, jak poszło? Udało wam się sprowadzić balon na ziemię?
Jasne, sprawa załatwiona. Odlotowa Cindy i jej kuzyn Hektor Helikopter bardzo nam dzisiaj pomogli.
Tak, mieliśmy bardzo dużo szczęścia. Bez ich pomocy ciężko byłoby nam ściągnąć balon. Rufusowi też nic się nie stało, był tylko trochę oszołomiony.
No tak, to było do przewidzenia. Cieszę się, że wszystko dobrze poszło. Jestem z was bardzo dumna. Strażnicy naszego miasta.
No, no. Myślałam, że będziesz się bał balonów po dzisiejszej przygodzie.
Bał? Ja? Haha! Od zawsze marzyłem o lataniu balonem. A dziś moje marzenie się spełniło. Uwielbiam balony, uwielbiam! <laughs>
Dziękuję ci, Ginger. Powinnaś zdecydowanie częściej mnie odwiedzać.
Oczywiście, wiesz co, Herbie, to był przecudowny dzień. Proszę, zjedz bułeczkę.
Oj, a! O, cóż za wspaniały wieczór. Cisza i spokój. O rany, przez krótką chwilę naprawdę się bałem, że zwariowałem i słyszę głosy. A to był tylko Rufus. O, co to? Czy to bułeczkowy deszcz? O, no nie, nie wierzę. To znowu ten balon.
Udźwiękowienie na zlecenie SDT Film Studio Sonido. Reżyseria i kierownictwo produkcji Tomasz Niezgoda. Wystąpili Joanna Jabłczyńska, Tomasz Bednarek, Jarosław Boberek, Zbigniew Suszyński, Olga Szomańska, Anna Apostolakis, Joanna Pach, Piotr Warszawski, Adam Szyszkowski, Mieczysław Morański, Daniel Wojsa i inni.